Dzień dobry, witam Was serdecznie. Z tej strony Mateusz Cichocki w Widłach Trzech Rzek, a to już mój kolejny film. Kochani, mamy początek grudnia, albo raczej koniec listopada. Przyjechałem sobie na klenie. Zresztą byłem tutaj tydzień temu, tylko że tydzień temu próbowałem łowić te klenie na feder, ale niestety nie za bardzo brały, bo mieliśmy atak zimy, mocne przymrozki i tak dalej. Więc pomyślałem sobie, że przyjadę na ryby za tydzień, jak już się pogoda uspokoi, jak już po prostu będzie nieco fajniej. <laughs> No i dzisiaj przyjechałem na te klenie, zerkam sobie przez okno, patrzę, a tutaj wszędzie leży śnieg. Jest zima na całego, mimo że mamy tak naprawdę koniec listopada. Nie mam pojęcia, czy te ryby będą brały, nie mam pojęcia, czy żyłka nie będzie mi zamarzała w przelotkach. No ale cóż, skoro tutaj przyjechałem, skoro już jest godzina siódma, to nie wypada nic innego zrobić, jak po prostu wziąć wędki, wziąć graty, iść nad rzekę i łowić te klenie, a przynajmniej próbować je łowić. Także kochani, nie przedłużam, zachęcam do subskrypcji, komentowania. Ja biorę graty, idę nad rzekę, zaraz wam pokażę, jak to wszystko wygląda. No i oby jakieś ryby brały. Chlebek jest zapakowany, wszystko tutaj jest złożone, także można iść. No i to są prawdziwe śnieżne klenie. Wałęsanie się po polach uprawnych w śniegu. Czuć zapach palonego drewna. Także miejscowość na sto procent rolnicza. No i zobaczymy. Dobra, tutaj będzie pierwsze miejsce, tylko zobaczymy, czy jakieś ryby będą brały, bo zerwały się tutaj kaczki, ale może będą brały. Dobra, ściereczkę odkładamy. Trzeba wędkę wziąć. Oczywiście spławikówka. I może jakaś tam rybka weźmie. Zobaczymy. Nowa żyłeczka, nowy zestaw. Także trzeba atakować. Prawdziwe zimowe klenie, ale muszę wam powiedzieć, że jest mega zimno. No ale cóż, skoro tutaj jestem, to trzeba przerzucać, kombinować. Sceneria piękna. Tylko zobaczyłem, czy te ryby będą brały, bo tutaj było dużo ptactwa wodnego, zerwało się. Tam jakieś łabędzie pływają, tu jakieś kępki trawy. Mogą nie brać, bo w nocy mieliśmy przymrozek, jest zimno, ale zobaczymy. Przyjechałem, to już będę kombinował. Dobra, piętnaście minut ponęciłem. Próbujemy łowić. Najpierw sobie troszeczkę chlebka założę, taka falbaneczka.
I zobaczymy, co tu będzie się działo. Poczekam, jakiś badel tutaj płynie, niech on sobie przepłynie. No i rzut. Może coś weźmie. Spławik jednak lepszy jest, bo feder to dużo hałasu robi. Feder to by się sprawdził na wiosnę, może w lato, ale na zimę to jednak spławiczek musi być. Spławiczek jest cichszy, delikatniejszy, nie płoszy tych ryb. Tutaj to mogą płoszyć tylko kaczki. Zobaczymy, co tu będzie grane. Niestety pierwsza miejscówka bez ryby, ale się tego spodziewałem, bo były tam jakieś ptaki, kaczki, łabędzie i tak dalej. Dodatkowo rzeko płynęło jakieś badzieje, jakieś powiedzmy sobie suche kukurydze, trawy i tak dalej. Także no tam za bardzo nie można było liczyć na klenia. No i cóż, jest zimno, woda zamarza w przyrodkach, także trzeba iść w kolejne miejsce. Może w lesie będzie lepiej, cieplej, może te ryby będą, także idę. O, jest pychóweczka, będą ryby. O, i pomościk jest, ale na niego nie wchodzę, bo się trochę cykam. Dobra, tutaj spróbujemy. Tutaj jest taka spokojniejsza woda. Nie ma drzew. Zobaczymy. Może jakaś ryba wyjdzie. Tylko oczywiście tam dalej są kaczki. Nęce, nęce. Zobaczymy. Może coś tutaj wyjdzie. To były kaczki, ale trochę mniej. Tam też jakieś łabędzie, nie łabędzie. Jakieś kurcze łodygi, kukurydzy z pól. A tutaj, tak powiedzmy, trochę bardziej cicho. Wewnątrz takiego obszaru leśnego. Może coś tutaj będzie.
No, kolejne miejsce bez ryby. Zaczynam się niepokoić, że tak powiem. No i jest problem z tymi zamarzającymi przelotkami. Myślałem, że tu w trakcie dnia będzie się robiło coraz cieplej. Po prostu to minie, ale nadal przelotki zamarzają, także no wiecie. Ale nie poddaję się. Jeszcze kilka miejsc zrobię, może coś się zmieni. Dobra, idę w kolejne miejsce. Dzisiaj gra nie jest łatwa. No ale chyba o to w tym chodzi, żeby nie było za łatwo. Nikt nie mówił, że będzie łatwo. Także trzeba wyjąć śnieg z butów. Oj kurczę, co za przygoda. Dobra, kolejne miejsce tutaj. Jakby tutaj ryby nie brały, to chyba wrócę się do samochodu i pojadę na inny odcinek. Zjem sobie jakąś bułeczkę i ponęcę. Miało być fajnie, ale ryby nie biorą, a ryby na sto procent tutaj są. Zobaczcie, tutaj są dziury po wydrze. Wyderka sobie śmiga na starorzeczu. Dobra, sytuacja wygląda tak, że idę do auta, jadę na inny odcinek rzeki, bo tutaj niestety jest bezrybie. Zobaczymy, może jakiś inny fragment rzeki da rybę. Także idę do auta, przejadę się trochę dalej i zobaczymy, co tam będzie grane. Dobra, jadę na nowy fragment. Jak tutaj nie będzie ryby, to znaczy, że już jej nigdzie nie będzie. No dobra, to idę. Nowy fragment rzeki. Może te ryby będą brały. Auto musiałem trochę dalej zostawić, bo bałem się, że po prostu nie wyjadę z tych kolejn. Także kawałek trzeba przejść. No i zobaczymy. Może coś tym kleniom odbije i zaczną brać po południu. Jest godzina dwunasta, dwie, trzy godzinki jeszcze sobie tutaj pochodzę. Mam chlebek, mam wszystko. Także, także byle tylko brały. Dobra, idę, nie gadam. O, zwierzątka sobie zrobiły ścieżkę i można chodzić, kurde. Wiadomo, gdzie trzeba iść. Piękny leszczynowy las. To jest wędkarstwo, nie targi.
Dobra, to wyciągam ten chlebek. Kolega pisał, że jednego złowił, to one może są aktywne jednak. No i cóż, poprzerzucam, zobaczę. Może teraz już po południu nie będą te przelotki zamarzały, choć wiatr jest bardzo zimny. Jak się rozchoruje, to będzie najlepiej. Także rzucam. Z trzy miejsca i spadam. Tutaj całe szczęście nie trzeba daleko chodzić, bo to już znana miejscówka. I łowię. Może jakiś podejdzie. Zobaczymy jeszcze z dwa, trzy miejsca. Jak nie będą brały, to nie będą brały. Takie są ryby, ale grunt, że nad wodą. Mimo że cholernie zimno. <laughs> Dobra, rzut. Dobra, przechodzę w inne miejsce. Prawda jest taka, że mimo tego, iż to miejsce jest niewiarygodnie piękne, to nigdy tutaj w sumie dużego klenia nie złowiłem. A pytaliście się, jak odmierzam sobie czas poświęcony na jedną miejscówkę, jeżeli chodzi o wędkowanie i łowienie na chleb. No to jak sobie tam wybiorę z całej kromki mniej więcej środek, to wtedy czas na drugie miejsce. Idę. Jest zimno, nie poddaję się, może nawet się rozkoruję, ale muszę tą rybę złapać. Idę, idę. Tym bardziej, że kolega powiedział, że złowił, także ja muszę też złowić, a na tym fragmencie na pewno są klenie. Tylko trzeba po prostu iść dalej. Dobra, jeszcze tutaj spróbuję. Uhuhu. Tutaj jest jedna z tak zwanych bankówek. Tam za tym przewalonym drzewem ukrywają się klenie. Jak już tutaj nie weźmie, też żadnego pomysłu nie mam. Niestety bardzo mało.
Tu ją jakoś bokiem. Ale widzicie, to jest moja pankówka. Jak ja mówię, że jest gdzieś moja pankówka, to jest moja pankówka. Trochę go wyślizgnąłem, ale jest. Jeden, jedyny. Zobaczcie, taki klenik się trafił. Wiadomo, że to nie jest jakiś okaz, ale trafił się przy minusowej temperaturze z rzeki Wkry, także fajnie. To jest właśnie moja pankówka. Jak mówię, że w mojej pankówce są ryby, to są ryby. Wypuszczam. Widzicie, można sobie układać jakieś teorie, że nie biorą, bo zamarzają przylotki, bo sram to, bo tamto. Ale jak chcą wziąć i są, to biorą. Szkoda, że nie ma jakiegoś większego. No ale zobaczymy. Może, może jeszcze się jakiś zdarzy. W każdym razie mogłem teraz być na przykład na targach wędkarskich. <laughs> A jednak wybrałem klenie. Widzicie, to jest właśnie to wędkarstwo. Często, gęsto ludzie gdzieś tam jeżdżą na jakieś targi po to, żeby sobie z kimś zrobić zdjęcie, żeby kupić jakąś nową wędkę, a na ryby to już im się tak naprawdę nie chce chodzić. A ja jeszcze jestem takim starym świrem, wariatem, że jeszcze wolę chodzić na ryby niż na targi. Dla mnie to w ogóle nie ma znaczenia, jaka ta wędka jest, czy to jest Mikado, czy to jest Jackson, czy to jest jakakolwiek inna. Oczywiście, podobają się pewne modele, ale ja to do tego nie przywiązuję uwagi. Łowię na to, co jest i tyle. Byle się dobrze zwijało, byle była fajna wędka, w sensie takim, że nie męczy ręki. A czy to jest ta firma, czy tamta, to nie ma żadnego znaczenia. Dobra, idę jeszcze w jedno miejsce przy aucie. No i jak tam już nie będzie klenia, to już nie będzie klenia, ale taka jest właśnie zima, że raz nam te ryby biorą, raz nie biorą. Najważniejsze, że nie siedziałem w domu, że próbowałem wędkować. I nie jeździłem gdzieś tam, nie wiem, na kanał żerański czy na jakąś komercję, tylko podążałem dzikimi ścieżkami, gdzie biegają sobie zwierzęta. Pełno tutaj tropów różnych zajęcy, nie zajęcy, sarenek, to wszystko tutaj widać, czuć, bażanty, jakieś myszołowy. No i właśnie o to w tym wędkarstwie chodzi. Także idę jeszcze w jedną miejscóweczkę i zobaczymy, co tam się będzie działo. Teraz, żeby tutaj się nie utopić w tym bagnie, ale chyba nie. O kurczę, niebezpiecznie. Czego się nie robi dla dwudziestopięciocentymetrowych kleni.
Dobra, tutaj ostatnie miejsce. Tutaj się rozegra. Miejmy nadzieję. <laughs> Specjalnie szedłem naokoło, także nawet nie powinienem ich wypłoszyć jakoś specjalnie. Dobra, wyjmujemy chlebek. Chlebek dla kaczek. Trochę tego, trochę tego. I albo tu będą, albo nie będą. No miejscówka jest przepiękna, woda płynie powoli. Także każda ryba może tutaj być. Może tu być kleń, może być tu jaź. Tylko tyle, że mamy po prostu zimę. I wiadomo, jak zima, to najczęściej bierze klenie. Ale na wiosnę sobie tutaj połowić na przepływaneczkę, na jakąś pszenicę, na jakiś groszek, może na jakieś robaczki. To wszystko musi być. Miejscowi tylko łowią na jakieś żywce, nie żywce. A tutaj przecież każda ryba może być. Na wiosnę będę próbował, będę jeździł nad Wkrę i będę kombinował z różnymi przynętami, z różnymi sposobami, bo Wisła i Narew już mi się trochę przejadła, zresztą za dużo tam jest wędkarzy. Jak tylko wrzucę jakiś film, to od razu ktoś po mnie wchodzi i to jest po prostu takie słabe, frustrujące, więc będę sobie jeździł nad Wkrę. Dobra, nie gadam, tylko łowię. Dobra, dobra, dobra. Zakładam chleb, przerzucam i musi tu wyjechać jakiś kleń. Jak nie wyjedzie, to masakra. No i pytaliście się mnie, dlaczego trochę cisnę po tych targach wędkarskich. No prawda jest taka, że po prostu ludzie za bardzo kupują jakieś gadżety, jakieś wędki, brandzlują się właśnie do jakichś targów, do jakichś imprez, festiwali, a nie chcą chodzić na ryby. Ja wychodzę z założenia, że wędkarstwo powinno się rozgrywać nad wodą, a nie na halach targowych. No i zresztą zobaczcie, jest masa różnych youtuberów, nie youtuberów. Oni promują te targi, jeżdżą tam i tak dalej. Kiedyś mieli świetne kanały, wyświetlenia po setki tysięcy, a teraz co się stało? Ludzie jakby dostrzegli tę komercję, zobaczyli po prostu, jak to się wszystko odbywa na takiej zasadzie nachalnego marketingu. No i ci youtuberzy jakby sami pozabijali własne kanały. Mają teraz wyświetlenia, które sięgają, nie wiem, ośmiu, dziewięciu tysięcy. Patrzysz kanał, tam dwieście tysięcy subskryb-, subskrybentów, a on ma tylko osiem czy dziewięć tysięcy wyświetleń za film. Ludzie tego nie chcą oglądać. Ludzie po prostu nie chcą oglądać żadnych jakichś komercyjnych gadżetów, jakichś kanałów, nie kanałów, które polegają tylko i wyłącznie na wciskaniu kitu. I ja to widzę, dlatego ja też jakby nie jeżdżę sobie na te różne targi, nie targi. Często mam nawet zaproszenia, ale ja po prostu nie lubię tego, staram się od tego stronić, bo uważam, że wędkarstwo po prostu w Polsce kuleje właśnie przez tego typu różne rzeczy, że ludzie jeżdżą gdzieś tam na targi, na jakieś powiedzmy sobie festiwale, imprezy, robią sztuczne dramy, zamiast po prostu skupić się na wędkowaniu.
No dobra, to by było na tyle. Oczywiście się nie popisałem, ale wpadł jeden klenik, także wiecie, coś się działo. Byłem nad wodą, nie siedziałem w domu, nie nagrywałem jakichś clickbaitów z hali targowej, tylko po prostu byłem na rybach, mimo śniegu, mimo mrozu, mimo warunków atmosferycznych. Także kochani, ja się pakuję, jadę do domu i widzimy się w kolejnych filmach.